Cześć! Dzisiaj rozwieję Wasze wszelkie wątpliwości dotyczące łączenia składników aktywnych w pielęgnacji. Jeżeli chodzi o połączenie retinolu i witaminy C, stosowane one razem zaburzają swoje działanie, czyli jedno dezaktywuje drugie. Natomiast w marce drunkelephant możemy połączyć te oba składniki i nadal działanie będzie dawało efekt nawilżonej skóry, rozświetlonej i pięknie wygładzonej. Jeżeli myślicie, że retinol można nakładać tylko na noc, nic mylnego. Można również nakładać na dzień, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie odpowiednia ochrona przeciwsłoneczna na poziomie minimum S P F trzydzieści. Jeżeli myśleliście, że nie można łączyć retinolu z kwasami A H, to również jest mit. Retinol działa nam od skóry właściwej do warstwy naskórka, natomiast kwasy A H od warstwy naskórka do skóry właściwej, więc oba te składniki są kompatybilne. W przypadku marki drunkelephant nie musicie się o nic martwić, ponieważ składniki tej pielęgnacji są biokompatybilne, czyli są przyjazne dla naszej skóry. W przypadku innych marek zachęcam do skorzystania z porad eksperta w perfumeriach Sephora lub na sephora kropka p l.